Wodzu wita w kolejnym epickim na kanale. Dzisiaj mamy Hot Wheelsów Unleashed. Słuchajcie, grę możecie odebrać dwudziestego siódmego, dokładnie kiedy to oglądacie. Gra się w ogóle zaczyna od opcji, tak jak widzicie. Gra ma język polski, słuchajcie. E, od razu mam jakieś niespodzianki. No dobra, niech będzie. E, słuchajcie, i macie jedenaście dodatków do odebrania. Jak sobie klikniecie w Epica grę podstawową i dodatki, to jest jedenaście dodatków. Nie wiem, czy ja teraz te dodatki odbieram. Nie wiem, co tu się dzieje. No taki, to nie jest, to nie jest indyk na pewno. Większy tytuł, słuchajcie. No ale bardzo wąskie grono odbiorców. Hot Wheels i arcade'owe wyścigi na sto procent. E, aha. Dobra, czyli mam... To ja bym chciał mieć prędkość, chociaż mi się ten najbardziej podoba. <laughs> Ktoś, kto się bawi Hot Wheelsami, to będzie zajarany strasznie, słuchajcie. Dobra, pojazd prezent. Niski? Niski. Ktoś, kto lubi Hot Wheelsy, będzie zajarany, słuchajcie, grą. Ja się nie bawiłem nigdy tymi samochodzika-, samochodzikami. Czym się jeździ? Mam nadzieję, że nie była S D, tylko strzałkami, bo lewa ręka u mnie jest gorsza do kierowania niż prawa. E, no niestety. Niestety W A S D. O, ale hot rodzik, słuchajcie. No arcade'owy system jazdy będzie na sto procent. Niczego więcej się nie spodziewamy. Czy tu będą jakieś power-upy? E, driftowanie jest bardzo ważne. Spróbuj też drift podczas skręcania. No dobra. Ło. Kamera szaleje, ale zobaczcie, jak leci. Zobaczcie. Ja kiedyś byłem dobry w samochodówki. Już jestem pierwszy. Trzeba się przyzwyczaić do tej kamery, bo ona... Ona spiernicza, słuchajcie, ta kamera. No już kliknąłem właśnie. Właśnie przed chwilą kliknąłem. Też będzie krótki, epicki, słuchajcie. Ja będę wam psuł zabawę. Jest skocznia. E, spróbuj poruszać swoją wiedzą powietrza, aby... Dobra, A D, no na pewno zapamiętam. Mhm. Na sto procent. Dobra, mniejsza z tym. Aha, ja muszę trzymać ten guzik, żeby przyspieszać. Ciekawe, czy jest ten Ruby, jak to się nazywa? Wiele nie uważali na zdradziecką pajęczą sieć. A, to jest ta sieć, dobra.
Chyba jadę do góry nogami, słuchajcie. Ja jestem pierwszy, ale nie widzę, gdzie są inni. Niedobrze. Czyli drifcikiem ładujemy dopalacz i leci dopalaczek. Jest jeszcze te, ale chyba zbyt... No dobra, do dobrej zabawy. Czyli co teraz? Nie ma power-upów, są prze przeszkadzajki są. A jak uderzę, to mi liczy? Czy już mi wtedy nie liczy? Chyba mi też liczy. Tu są, a, są okrążenia dwa na trzy, no dobra. Nie wiem, czy ja nie skończę na jednej trasie, słuchajcie. O, może jeszcze jedną spróbujemy. Driftiki trzeba wjeżdżać wcześniej. O, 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 o. A i tak mi nie wyszło. Zaraz sobie wyskoczymy tutaj lepiej. Tu był gdzieś ten wyskok. Zaraz się naładujemy, sobie wyskoczymy. O, ale mi to nie wyszło. Teraz patrzcie na to. Fu, fu, fu. Tu też był wyskok. Nie chcę pajęczyny. Wynocha pajęczyno. O ty mendo jedna. Napluł na mnie, no. No nic, bo pewnie można wszystkie samochodziki później sobie odblokowywać. Zabawa jest pewnie co niemiara, słuchajcie. To jest chyba koniec kółka, tak? Trzecie kółko, no dobrze, ostatnie okrążenie. Ja włączyłem niski, nie? Ten poziom przeciwników. To dobra, to, to nie, to bez sensu, to nie bawię się dobrze. Bo się nic nie dzieje. A od razu dostałem dopalacza. O, tu prawie mi idealnie wyszło. Te strzałki mnie chyba przyspieszają, tak? Nie wiem, coś robią te strzałki. O, zaraz będzie zjazd, bo tu jest wolno, bo jest pod górę. Tu jest. I tu jest, i lecimy z koksem. Pac. I znowu wyskok. Pac. Gra się zaczęła tak dziwnie od wyścigu od razu. Nie pluj na mnie. Aha!
By na mnie nie napluł, to już bym miał rekord okrążenia. Jest meta, jest meta, widzę meta. Ostatni zakręt. W ostatni zakręt wchodzę najpiękniej, w ostatni zakręt. Patrz tutaj. Z przewagą siedmiu godzin. Kontynuuj, nie widzę, ile jestem do przodu nad przeciwnikiem. Znowu? Nie, może się złączysz z czymś. Mogę własne trasy. Kolekcja. Dużo rzeczy było dodanych. To są chyba te rzeczy, które ja dodałem sobie, słuchajcie. Tak. To, o czym wam mówię, że możecie sobie dodać. To było coś świątecznego na Thanksgiving, czy pewnie ten kurczak to jest na o to. To jest kurczak? Nie wiem. Ale to pewnie są te samochody. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną trasę i nie będę wam psuł zabawy. Dalej możecie sami ogrywać. No dobra, zobaczmy. Hot Wheels City Rumble. No dobra, co to jest? Dobra. Dobra, monety trzydzieści, tu Batman mi się odblokowują. Jokera. Widzicie, mówiłem, że Joker... Ona ma bardzo mobilkę, przypomina ta grę, słuchajcie. To mówię, to ja nie jestem targetem tej gry, absolutnie. Czy ja mogę zagrać wreszcie wyścig, czy będę teraz początek podróży? Gotowi start. Stań na podium, zdobądź pierwsze miejsce. Co to są shiftami, co ja robię? Jakie nagrody, tak? Mogę dostać. Nieważne, chcę grać. Są wszystkie moje autka. Weźmy sobie jakiegoś fajnego. Jakiegoś ładnego weźmy sobie. Ten wygląda fajnie. Ale on i tools tu jest. Tu są shredderowe autko. One się tu nazywają, słuchajcie. One się tu nazywają, a ja się zastanawiałem. Bo słuchajcie, dobra, nie będę, dobra. Ten ma słabą prędkość. Ło, ten ma genialną prędkość. O, bym chciał tego. Ja go mam, czy go nie mam? Wiem, co znaczy ten koszyczek. Brak informacji. Nie mogę go wybrać. To ja ich nie mam. Co ja mam? Czekajcie, bo pojechałem do końca chyba. Ja nie wiem, co ja teraz robię, szczerze powiedziawszy. Nie lubię takich menusów. Ja nie wiem, gdzie jest początek, gdzie jest koniec. Nie wiem, bo tu się... No dobra, te chyba mam, tak?
No dobra. Dobra, bierzmy tego. No dobra, jeszcze jedna trasa i kończymy. Był problem z dodaniem gry, to jeszcze nie mówiłem tego, słuchajcie, na początku. Był problem z dodaniem gry, dzisiaj był dłuższy problem. Eee, przez ja o dziewiętnastej dopiero mogłem grę odebrać, wywalało mi, że jestem zablokowany na Epiku, to też ważna informacja. Ale w końcu się udało ją dodać i te dodatki, więc jest. Ale Epic ma jakieś ewidentne problemy, słuchajcie, dzisiaj. Nie wiem, ja chyba gram dalej na niskim, słuchajcie, tak mi się wydaje. To nie będzie dla mnie żadne wyzwanie. Mogę zmienić w trakcie? Nie mogę chyba. E, opcje? E, obraz, dźwięk. No nie mogę chyba. Zmieniłbym poziom. O Jezus, miałem tak jechać? O! Widzieliście to? Ktoś to widział? Ale tym samochodzikiem pięknie w drifty się wchodzi. Zobaczcie. Patrzcie, już, już się naumiałem. Ile minusów dostanę za to, że wypadłem? O, krótka trasa, fajnie. Fajnie, nie będę was zanudzał. Mógłbym włączyć dopalacze, tylko... Proszę bardzo, lecimy z koksem. Bardzo krótka trasa. Tu muszę ogarnąć, czy to miało tak być. To chyba tak ma być. Ja wyskoczyłbym zaraz z toru. Ła, wyskoczyłem. Wracaj na tor. Ej, i co teraz? Muszę wrócić tak tutaj normalnie? Chyba tak musiałem zrobić. Dogonił mnie dzięki temu drugi. Bo się zgubiłem. R to odrodzenie. Ostatnie okrążenie. No dobrze, jedziemy z tym. No, arcade'owe wyścigi, gdzie możecie sobie ulepszać furki. Znaczy ulepszać, kupować nowe furki. Tu nie ma na pewno żadnej kustomizacji furek. Chyba że jest i bym się bardzo zdziwił, ale no nie wydaje mi się, żeby w tej grze były, bo one są jakby skustomowane pod pewne serie, nie? Takie Looney Tunes widzieliście, tam Batmana coś było.
E, ten drugi jest zawzięty jest, Menda. A nie ma szans z mistrzem Hot Wheelsów. Jeszcze wjechałem na gazie. Dobra, słuchajcie, kończymy. Widzimy się w kolejnym epickim. Eee, tak jak mówię, no był problem z dodaniem tej gry, ale już jest. Zobaczymy, jak jutro Epic się spisze. No dobra, coś tam wygrałem. Mogę różne wyścigi teraz brać. Oczywiście zdobywam pełno rzeczy. Nie wiem, coś wygrałem, tu mogę W A S D chodzić, ale to już sami sobie zobaczycie. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim jutro. Nara.